Właśnie odpoczywam. Mam dużo zadane. Nie tłumacz się. Dobrze. Sprawdź to. W porządku, tato. Byle szybko. Mam nadzieję, że to przyzwoita posada. Nie chcę, by dealował narkotykami albo został rzeźnikiem. Daję ci tydzień. Dobra, sprawdzę. Dogłębnie. Rzeźnik. Bardziej martwi mnie dealer. Jak mogłeś obmazywać Augustina? To wina tego debila. Spadaj, patafianie. Po co poderwałeś małolatę? Spokojnie, bez bujek. Kasanowa z koziej wujki. Naskarżyła ojcu? Nie. Lolita ją uspokoiła i poszły spać. Ale kto wie. Ojej, I ty jak się czujesz? A jak myślisz? Znów zaczynasz? Zwyguzuj. Zabrałem kwiaty. Boli mnie brzuch. I dobrze. Milcz. Porozmawiaj z nią. Może już zapomniała? Lolito? Co? Jak się miewa Agustina? Nie wiem Tata zabrał ją rano do domu Ale jaja Naskarżyła Olbrzymowi Zabije mnie Giovanni, jedziemy do wytwórni Co? Chodź Przepraszam Będę tęsknił Uważaj na siebie, ja też kochanie. Dość tego, chodźmy. W drugą stronę. Raquel powiedziała mi wczoraj, że będziemy na sklepowym plakacie. Serio? Solwie? Nie, dostałaby zawału. Ją też brali pod uwagę. Rzeczywiście, trafiłby ją szlak. Raquel powiedziała mi wcześniej, że. Serio? Sol Solwie? Nie. Dostałaby zawału. Ją też brali pod uwagę. Rzeczywiście, trafiłby ją szlak. Sol nie może się o tym dowiedzieć. Gdy zdjęcia będą gotowe, poinformujemy wszystkich. Dobrze się czujesz? Co ci jest? Nic. Przyniosłem mokry ręcznik. Co się stało? Nie mam pojęcia. Co ci jest? Nic. Za szybko wstałam i zakręciło mi się w głowie. Na pewno wszystko gra? Tak. Szybciej. Dawaj. Przyłóż to. Natrzyjmy jej kark alkoholu. Macie perfumy? Spójrzcie na tego biedaka. Zamknij się. Jak możemy zacząć promocję przed ukończeniem płyty? Spokojnie. Najpierw chcę pokazać wasze twarze. Takie ślicznotki jak ty i ty. Nie zgadzam się. Jeszcze nie ma z nami Miguela. Rozumiem. Ale wasza piątka to nie cały zespół. Tylko na początek. Potrzebuje wsparcia. Ja też się nie zgadzam. Brakuje mi a poza tym mamy szkołę. Znalazła się kujonka. Nigdy się nie uczysz. Milcz głupku. Ty też musisz oddać Esej. Odezwał się synek właściciela szkoły. Zamknij się. Mam dobrą średnią i łatwiej dostanę zgodę. Zwolnili mnie z kilku egzaminów. Pujonko! Cisza! Lupita nie może iść sama. Niech pójdą Diego z Robertą. Na pewno dostaną zgodę. Mają dobre stopnie. Para to dobry pomysł. Byłoby super. Ale ja idę do pracy. Jak to? Nie weźmiesz udziału w promocji? Zaczynasz za tydzień, a turniej jest teraz. Potrwa kilka dni. Nie pokrzyżuję Wam planów. Pojedziemy. W porządku. Dogram szczegóły i dam Wam znać. Chodźmy. Samochód czeka. Metenasie Bustamante, co wiąże Pana z Elite Way School? Powtarzam, nie mam nic wspólnego z tą szkołą. Podobno jest Pan zamieszany w jakąś aferę. Państwo przeciwnicy twierdzą, że mają dowody. Boi się Pan? Niewinni się nie boją. Mam trochę akcji i tyle. Wspomniano o praniu brudnych pieniędzy. To może zaszkodzić pańskiej karierze. Nie rozumiem, o czym pani mówi. Gdyby coś takiego zdarzyło się w Elite Way. Natychmiast bym to przerwał i zamknął winnego w areszcie. To hańba. Gdyby ta szkoła nie była czysta, nigdy bym w nią nie zainwestował. I na pewno nie zapisałbym do niej syna. Przecież to moja krew. Lepiej się czujesz? Tak. To tylko zawroty głowy. Na pewno? Czasem mam takie objawy podczas okresu. Przestań kłamać. Nawet nie zużyłaś podpaski, którą ci dałam. Wydaje mi się, że zaszłam w ciąże. Spokojnie, jestem z Tobą, ja też. Nie martw się. Słucham. Widziałeś mój flet do zaklinania węża? Czy jego? Oglądałeś Bustamante w telewizji? Nie. Co powiedział? Zareaguj, spokojnie, że jeśli się dowie o praniu brudnych pieniędzy, zamknie szkołę. Co? Spalisz wykładziny. Bez obaw, rachunki są w idealnym porządku. Tu mam księgi. Przynieś mi pigułki na nerwy, są w szufladzie biurka. Może wyszła na jaw sprawa czeków, które kazał ci podpisać Bustamante. Nawet o tym nie myśl. To byłby koniec mojej kariery i szkoły. Nie życzę ci tego, ale musisz wiedzieć, co się dzieje. I jestem spokojny. Dobrze, spokojny. Oddychaj. Tabletki. Idę. Skończyły się. Dzwoń do apteki. Nie mamy recepty. Dostanę zawału. Wezwij tego lekarza z brodą.